No dobrze, mamy wyznaczyć tym razem literkę R. Oczywiście pierwszą sprawą wymieniamy strony. No tak, żeby po prostu to, co mamy wyznaczyć, było po lewej stronie. Ja tu sobie mogę w tej chwili przekształcić, wymienić po prostu kolejność w zapisie, tak żebym miał sytuację taką, czyli w dalszym ciągu i cały czas przypominam, że tutaj to jest przypadek, że akurat wychodzą nam te same przypadki, czyli r kwadrat równa się v przez pi razy h. Czyli tu dzieliliśmy przez pi razy h. Już dowiedzieliście się, jak to się wyznacza? No trzeba spierwiastkować, czyli r równa się pierwiastek z tego, co był równy r kwadrat. Kolejny przykład, wyznaczyć literkę A. Wymieniamy strony. Mnożymy razy 2. Może samodzielnie sobie uzupełnijcie. Za chwilkę napiszę, to sprawdzicie, czy to dobrze uzupełniliście. Przypomnę cały czas, że naszym zadaniem jest wyznaczyć literkę A.
No jeszcze tym razem niestety wszystkich jeszcze przykładów tutaj nie uwzględniłem z tym kółeczkiem i kwadracikiem, bo jeszcze będą przykłady nam potrzebne na odejmowanie i na dodawanie. Ale to oczywiście już możecie sobie samodzielnie odtworzyć. 6 odjąć 2 równa się 4, czyli z tego wynika 6 równa się na przykład 4 dodać 2. 6 odjąć 4 równa się 2 i tak dalej, i tak dalej. No tutaj akurat te przykłady nam jeszcze będą potrzebne. Ale no dobrze, no. Tutaj możemy zrobić teraz dwoma sposobami dojścia do literki A, ale powiedzmy, że sobie usunę usunę początkowo nawias, czyli to pierwsze mnożenie, to drugie mnożenie. Pierwsze mnożenie AH, drugie mnożenie BH. I słuchajcie, mamy wyznaczyć literkę A. To generalnie zasada jest taka, żeby to, co z literką A, zostało po lewej stronie. No cały czas popatrzmy, po lewej stronie była literka A. Tutaj była, tutaj była i tutaj jest. W tym zapisie ogólnie jest, ale ona występuje w tej części. Czyli tę część możemy sobie wyrzucić na prawą stronę. Oczywiście ze zmienionym znakiem. Czyli no te reguły tutaj obowiązują co przy zwykłym rozwiązywaniu równań. No i teraz, żeby wyznaczyć samą literkę A, to trzeba to podzielić na H. Czyli A równa się 2P odjąć BH dzielone przez H. No tutaj, no gdybyśmy ewentualnie chcieli jeszcze inaczej, bo to może być w innej postaci wynik, ale no niech zostanie tak, jak już jest. Przykład I. Tym razem mamy do wyznaczenia literkę L. No to jedziemy z wyznaczeniem. L jest po prawej stronie, czyli przerzucamy to, co z literką R, przepraszam, L na lewą stronę.
Pierwsze mnożenie, drugie mnożenie. Pierwsze mnożenie pi r kwadrat. Drugie mnożenie pi r l równa się p. Z literką L zostało tylko to, czyli to wyrzucamy na prawą stronę. Czyli lewa strona zostanie nam tylko pi r l. Po prawej stronie mieliśmy literkę P i na prawą stronę wrzuciliśmy pi r kwadrat. Oczywiście, skoro to zmieniło stronę, to musi być tutaj minus. I teraz wystarczy podzielić na pi r, czyli L jest równy P minus pi r kwadrat dzielone na pi r. I tutaj, tak jak powiedziałem, zaznaczmy sobie, że r musi być różny od zera, bo mianownik nie może być w matematyce równy 0. Dlaczego nie może być? Bo w matematyce nie wykonujemy dzielenia przez 0. Siódme zadanie, podpunkt A. W trójkącie równoramiennym o obwodzie 11 cm no mamy trójkąt równoramienny. Czyli ten bok jest równy temu. Tu jest podstawa A, tu jest ramię B i ramię B. Obwód jest równy 11 cm. Czyli co to znaczy? To znaczy, że długość tego boku dodać długość tego boku, dodać długość tego boku wynosi 11. Czyli zapiszmy to. A plus B plus B równa się 11.
Przeczytajmy jeszcze raz dokładnie. W trójkącie równoramiennym o obwodzie 11 cm ramię jest o 1 cm dłuższe od podstawy trójkąta. Czyli co jest dłuższe? Dłuższe jest ramię o 1 cm. A skoro jest dłuższe o 1 cm, to jeśli zapiszemy coś takiego, B odjąć A, czyli od długości ramienia odejmiemy długość podstawy, to musi nam wyjść 1. I już wiecie, że to możemy sobie zamknąć układ równań. No widzicie, mazak aż mi się wypisał od tych lekcji. Pierwsze równanie. A dodać 2b równa się 11. Drugie równanie trzeba zmienić kolejność, żeby pierwsza występowała literka A, druga literka B. Czyli będzie minus A plus B równa się 1. Co możemy zrobić? Są przeciwne współczynniki, akurat praktycznie za darmo otrzymaliśmy je bez żadnego wysilania się. A nam się wyredukuje. Z B nam wyjdzie 3b. 11 plus 1 wyjdzie nam 12. Czyli B równa się 4. Najprostsze równanie od kreski w górę. Weźmy to. Zamiast B4, czyli minus A równa się zmiana czwórkę na drugą stronę to minus 4, minus A równa się minus 3, to A jest równe 3. Podstawa wynosi 3, ramię wynosi 4. Należy jeszcze narysować ten trójkąt w skali 2 do 1, czyli podstawa będzie miała na tym rysunku 6, a ramię 8. Dobrze, jeszcze słuchajcie, sprawdźmy, czy rzeczywiście nam dobrze wyszło.
Ramię 4, podstawa 3. Obwód wynosi 11, 4 dodać 4, 8, dodać 3, 11. Zgadza się. Drugi warunek był taki, że ramię jest o 1 cm dłuższe od podstawy, czyli 4 odjąć 3, czyli pierwszy warunek był 4 plus 4 równa się 11. Ok. I drugi warunek 4 odjąć 3 równa się 1. Ok. No to w tej chwili proszę zająć się zadaniem 7b.